Święta Bożego Narodzenia. Umowa na budowę linii tramwajowej do Mistrzejowic podpisana. Znamy projekt na Centrum Muzyki. Szopki wychodzą z muzeum. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka, dzień dobry. Zapraszam na świąteczne wydanie Miejskiego Serwisu Informacyjnego. Nowa linia tramwajowa do Mistrzejowic będzie gotowa za 4 lata. Tramwaj pojedzie ulicą Meissnera od skrzyżowania z Lema, dalej Młyńską, Lublańską, Dobrego Pasterza, Krzesławicką, Bohomolca i Jancarza, aż do pętli tramwajowej. Właśnie została podpisana umowa na jej budowę.
To jest 4,5 km linii tramwajowej, 10 par przystanków, budowa tunelu pod trzecią obwodnicą, czyli pod rondem Polsadu. Szacujemy, że to będzie około 3000 pasażerów na godzinę. Linia będzie posiadała taką przepustowość, że co półtora minuty będzie mógł odjeżdżać tramwaj. Wykonawca w ciągu 40 miesięcy zaprojektuje i wybuduje tą linię tramwajową, co oznacza, że w 2023 roku powinni mieszkańcy móc korzystać.
Przedsięwzięcie realizowane w ramach tak zwanego partnerstwa publiczno-prywatnego polega na tym, iż wykonawca wedle naszej koncepcji realizuje tą linię liczącą 4,5 km, po czym ją obsługuje i my systematycznie przez 24 lata spłacamy tą inwestycję, tak żeby ona po 24 latach stała się już naszą własnością.
This is a very important project for us, but it is perfectly in line with our core strength because we already have projects in Kraków and in Poland, and we are very much focused on high end of transport infrastructure, especially rail and tunneling.
Konkurs na projekt Krakowskiego Centrum Muzyki w Cichym Kąciku rozstrzygnięty. Spośród 25 prac przysłanych z całego świata zwyciężyła koncepcja BEDDJM Architekci. Centrum ma zostać wybudowane do 2023 roku.
Sąd konkursowy obradował przez 4 dni, więc ja mam pełne zaufanie do przedstawicieli zarówno środowiska architektonicznego, jak i przedstawicieli miasta, iż po tak długich naradach multidyscyplinarnego zespołu wybrali najlepszą możliwą pracę. To jest prosta, lapidarna bryła, która rokuje nadzieję na to, że miasto będzie posiadało obiekt muzyki.
Po latach czekania.
Sala koncertowa przewidziana jest na 1000 osób. Do tego jest oczywiście cała kwestia związana z infrastrukturą techniczną, sale prób. To jest obiekt, którego łączna powierzchnia użytkowa jest bliska 10 tysięcy metrów kwadratowych. Obok Krakowskiego Centrum Muzyki dla jego obsługi od strony komunikacyjnej powstanie parking wielopoziomowy jako odrębne zadanie inwestycyjne. No i oczywiście uporządkowanie całego terenu w sensie parku muzycznego, który będzie otaczał obiekt Krakowskiego Centrum Muzyki. Pierwszy koncert chcielibyśmy zorganizować na koniec 2023 roku. Jestem głęboko przekonany, że po powstaniu sala koncertowa w ramach Krakowskiego Centrum Muzyki to będzie znaczące miejsce w świecie muzycznym Europy.
Uwaga na świąteczny rozkład MPK w Krakowie. Już 23 grudnia zaczną obowiązywać zmienione rozkłady jazdy tramwajów i autobusów miejskich. W okresie świąt Bożego Narodzenia, Sylwestra, Nowego Roku i Święta Trzech Króli komunikacja miejska w Krakowie będzie funkcjonować w trybie świątecznym oraz z pewnymi ograniczeniami. Szczegóły znajdziecie na kraków.pl w zakładce Komunikacja. W tej chorobie miałem po prostu szczęście, natomiast najgorsza jest samotność i całkowita izolacja, mówi o zakażeniu koronawirusem prezydent Krakowa Jacek Majchrowski. Walczył z chorobą w domu i w szpitalu kilkanaście dni.
No to się tak zaczynało, powiedzmy sobie, i cały czas taki był przebieg. Temperatura wysoka i bardzo duże osłabienie. Ale to takie osłabienie, że w zasadzie po przejściu paru metrów już człowiek czuł, że nie może więcej. Ja akurat nie przechodziłem tak nie najgorzej, jak słyszę, jak inni przechodzą, to miałem szczęście po prostu. Natomiast właśnie to jest to, że człowiek jest samotny, nikt nie może go odwiedzać, ewentualnie tylko telefon zostaje. Lekarze, cały personel chodzi w kombinezonach, także nawet nie wiadomo, czy ta pielęgniarka, która była rano, to jest ta sama, która jest w południe, czy już inna, bo no nie widać po prostu, kto to jest. Taka całkowita izolacja.
Szczepionka na COVID-19 teraz w serwisie. W pierwszej kolejności będą szczepieni pracownicy służby zdrowia, ale jak przekonuje dr Jerzy Friediger, dyrektor szpitala imienia Żeromskiego w Krakowie, zaszczepić powinien się każdy.
Prawdę powiedziawszy, jeszcze nie wiemy do końca, jak będzie wyglądała procedura, bo to są dopiero pierwsze dni Dopiero te wytyczne powstają. Na razie zbieramy listy chętnych, tych, którzy się chcą szczepić spośród pracowników ochrony zdrowia. Absolutnie warto i absolutnie się trzeba szczepić. Ja co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Nie tylko jak się pracuje w służbie zdrowia, chociaż szczególnie jak się pracuje w służbie zdrowia, ale myślę, że zawsze warto się zaszczepić, bo przecież ludzie się COVID-em zarażają nie w szpitalach i nie w służbie zdrowia, tylko przychodzą do nas już zarażeni. No, sytuacja covidowa jest, u nas się zmniejsza napór pacjentów na oddziały covidowe, ale nie będziemy ich jeszcze likwidować. Uważam, że to by było trochę za wcześnie. Poczekajmy do tego początku stycznia. Taki mam plan, żeby 11 stycznia już, jeżeli się nic nie zmieni oczywiście w sytuacji covidowej na niekorzyść, żeby 11 stycznia można było już normalnie w pełni uruchomić wszystkie oddziały szpitala.
Świąteczny bigos, kiełbasa, kasza z grzybami, pierogi i słodycze. Tak jak każe tradycja. Wigilia dla ubogich nie mogła jednak tym razem odbyć się na rynku głównym w Krakowie, więc Jan Kościuszko zorganizował samochodowy konwój pomocy. Dziękujemy.
Skoro wy nie możecie przyjść do nas, postanowiliśmy przyjść do was. Dlatego z księdzem Isakiewiczem Zaleskim i z MOP krakowskim wytypowaliśmy punkty, do których rozwieziemy nasze paczki świąteczne. Kilkadziesiąt tysięcy porcji. Kiełbasa świąteczna, taka specjalna z szynki robiona przez nas. Są również tradycyjne pierogi, bardzo dużo słodyczy, wypieki słodkie.
Cieszę się, że udało się to dopiąć. No i że będziemy mogli podzielić się tym, czym możemy z osobami, które no, w tym okresie świątecznym, wigilijnym często czują się jeszcze bardziej samotne.
Cieszę się, że udało się znaleźć formułę, która zastąpi to coroczne spotkanie na rynku głównym, że dzięki inicjatywie pana Jana Kościuszko, ale także miasta, konwój będzie mógł ruszyć i te osoby będą mogły być obdarowane zarówno potrawami, ale także najlepszymi życzeniami. Chodziło przecież o to, by na tym wielkim spotkaniu, które tutaj corocznie się odbywało, ludzie wymieniali się nie tylko potrawami, ale także by mogli podzielić się swoimi najlepszymi myślami, swoimi troskami, ale i nadziejami.
Skoro zwiedzający nie mogą przyjść do Muzeum Krakowa, by podziwiać tradycyjne krakowskie szopki, szopki wychodzą do zwiedzających. W święta chodzi przecież o to, by dzielić się tym, co najważniejsze. A dla Muzeum Krakowa w grudniu najważniejsze są właśnie szopki.
Rok 2020 jest rokiem, w którym po raz kolejny w przestrzeni miasta stoją szopki krakowskie. Są nie tylko częścią wystawy w Muzeum Historycznym Miasta Krakowa, są także częścią wystroju naszego miasta. Mamy takie przekonanie, że dzięki temu ta dekoracja świąteczna Krakowa staje się czymś specjalnym, czymś unikatowym w skali europejskiej.
Szopkarze przynieśli prawie 100 szopek na konkurs. Te szopki tegoroczne, nie te na mieście, tylko te tegoroczne, znajdują się w Celestacie i wystawa jest przygotowana. Niestety ze względu na przepisy epidemiczne nie może być udostępniona, ale będzie czekać do ostatniego dnia lutego. Jeżeli te przepisy epidemiczne się poluzują, bardzo serdecznie zaprosimy, ażeby odwiedzić naszą wystawę w Celestacie. Boże Narodzenie w Krakowie bez szopki krakowskiej po prostu nie jest ważne.
Żywa szopka przenosi się do krakowskiego zoo. Lubiane przez dzieci zwierzęta, a także betlejemską stajenkę znajdziecie w Lasku Wolskim.
Rokrocznie dawaliśmy zwierzęta nasze do szopki żywej na Franciszkańską. W tym roku ze względu na pandemię taka szopka na Franciszkańskiej nie będzie miała miejsca, w związku z czym wpadliśmy na pomysł, żeby czemu nie zrobić czegoś takiego u nas, kiedy zwierzęta są w swoim naturalnym środowisku, mamy warunki do tego, no tylko trzeba było zaangażować aktorów. Są to nasi pracownicy pielęgniarze, którzy będą występować w szopce żywej. W szopce, jak widzimy z tyłu za nami, będzie osioł, będą kuski, no żeby nie robić zbytniego zagęszczenia i żeby nie stresować zwierząt. Natomiast dookoła mamy wszystkie inne zwierzątka, które występują w mini zoo, będzie je można nakarmić. No i w międzyczasie posłuchać kolęd, które będą tam w tle. Zapraszamy wszystkich krakowian do odwiedzenia, ponieważ szopka będzie stała cały czas, z tym, że żywi artyści będą w godzinach od 12 do 14, począwszy od pierwszego dnia świąt, przez drugi dzień świąt i niedzielę.
Koronawirus i obostrzenia związane z pandemią wpływają na nasze życie i zmieniają wiele z naszych przyzwyczajeń. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Pamiętajmy jednak, że to, jacy będziemy dla siebie w ciągu tych kilku świątecznych dni, wciąż zależy tylko od nas.
Szanowni Państwo, ten rok, te święta i Nowy Rok będą zupełnie inne niż rokrocznie. To jest wyjątkowy okres, okres, w którym niestety nie zawsze możemy się spotkać nawet ze swoimi najbliższymi. Życzę Państwu, aby ten nowy rok i te święta przebiegły w spokoju, w pogodzie ducha, we wzajemnej życzliwości, abyśmy wyszli z tej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, wzmocnieni siłą naszego ducha i taką wolą zwycięstwa pokonania wszystkich przeszkód z koronawirusem na czele. Wszystkiego dobrego z okazji świąt i Nowego Roku.
A my mamy nadzieję, że w najbliższe święta Bożego Narodzenia, niezależnie od otaczającej nas covidowej rzeczywistości, nie zabraknie Wam tego, co dla Was najważniejsze. Ja w imieniu całej redakcji życzę Wam wiary, nadziei i miłości i przyjaciół, na których zawsze będziecie mogli liczyć. Pięknych świąt. Do zobaczenia.